Ładna, tylko fioletowa. Fosforu za mało. Mm. Nie, no ładnie. Tylko fosfor brakuje. Wy się zdaje z daleka, że sła... słabo było zielone. Jest zielone, ale czubki fiolet. Przymrozki, wiatr nie przyjmuje. No zresztą tu górka, żwir. To co się dziwić. Na żwirze to, to twarda gleba i kamieni. Nic, będzie trzeba potem trochę będzie cieplej, to jeszcze dać fosforu. To się odróżnia. Brak fosforu, a żytko zielone to i azot idzie. No na dole to już, już widzę, że zielone. Lepsza ziemia to no górka. No tak, czarną ziemię to jest zielone. Nic, zobaczę, jakie urośnie. To bardziej trochę potrzebuję. Żytko niby też, patrzę. Trochę fioletowe. O, zjedzone. Sarny chodzą. Fosforu brak. Trochę. Luks wygląda na razie pół marca. Jeszcze mrozy, wiatry, to wiadomo, marzec najgorszy. Już potem będzie ciepło. Zara. Słońce, ciepło, deszcze i ciepłe noce, to zaraz będzie fosfor przyswajalny z gleby. To już będzie kolor nabierało zboże. Trzyma się dobrze.
Nie no, elegancko. Mało fioletowe. Na drugiej działce azot sypie, więc nie będę przedłużał. Dzisiaj tak pogoda wiatrzysko, to nic nie słychać bardzo, ale zboża bajki, no tyle, że mróz i wiatrzysko jak to na marzec do kwietnia, jeszcze dwa tygodnie to już mają być w tym tygodniu, już, on, już noce są ciepłe, słońce. Zaraz będzie się zboże zmieniać, bo będzie zaraz fosfor i przyswajalny i nie będzie fioletowym, tak moim zdaniem. Bo na razie to byli mrozy na minusie, dzień na plusie, nocki na minusie. To nic, do następnego filmu. Trzymać się, na razie. Dajcie komentarze. Siemanko.